Minęła godzina ósma piętnaście. Eee, wyruszamy na szlak. Tym razem przez większą część będziemy iść szlakiem żółtym. Obiecałem wyjaśnienia względem poprzedniego odcinka. No, wyjaśnienie jest proste. Jak się nie umie odpowiednio patrzeć na mapy, na tą mapę turystyczną, i tylko od razu zdaje się na wujka Google, no to potem tak jest. Eee, szlak żółty wtedy przebiegał tuż obok parkingu, natomiast za szybko włączyłem mapy Google, które poprowadziły mnie własnymi algorytmami. I tak pomiędzy szlakiem żółtym a szlakiem niebieskim wbiliśmy się w ulicę bodajże Ondraszka, tak? W ulicę Ondraszka. No i poszliśmy, owszem, były e, ścieżki udeptane, nawet e, samochody tam jeździły. Natomiast e, to były drogi do prywatnych posesji tak naprawdę. No cóż, pochodziliśmy po czyichś posesjach. E, domki były bardzo ładne. Co po niektóre stare, puste. Niektóre były już tak stare jak, no nie wiem, świat. <laughs> Wbiliśmy się później tak mniej więcej na wysokości połowy szlaku niebieskiego, właśnie ten szlak niebieski. I dalej podążaliśmy szlakiem niebieskim. Tu już nie popełniłem tego błędu. Tu już dokładnie wiedziałem, na który parking mam przyjechać. Obejrzałem sobie mapę turystyczną. No i cóż, no idziemy. Za chwilę będziemy wchodzić tak naprawdę w żółty szlak, bo póki co jest to szlak niebieski.
Idziemy na Pilsko. Przygotowani, zwarci i gotowi. Nie wiem jak ty. Ty jesteś przygotowana dzisiaj? Jak skrzypeczki? <laughs>
Jeszcze zostały w łóżku.
Jeszcze skrzypeczki zostały w łóżku, kondycja też, no nie, nieważne. Damy radę. Idziemy na Pilsko. Pilsko tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Tak naprawdę ten szczyt jest, mm, jest już po słowackiej stronie. Tam trzeba kawałek dojść. Po drodze będziemy mijać halę miziową. Na hali miziowej jest schronisko P T T K, więc tam pewnie też na chwilkę się zatrzymamy. Ale póki co idziemy. Będziemy widzieć się później. Tutaj jest taki trochę gorszy fragment. Wracamy z powrotem na kamienie, ale były rozjeżdżone kolejny dość błotnisto.
Pewnie znowu robili jakąś przecinkę czy coś w tym stylu na szlaku. No i dzisiaj ciężej w tym miejscu, ale chyba trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że na każdym szlaku wygląda podobnie. Mniej lub bardziej, ale, ale podobnie. Idziemy już prawie godzinę. Pot na czole się już dawno pokazał, ale cały czas dajemy radę. Ale wreszcie wygląda jak prawdziwy podróżnik. No widoczki trochę mniej ciekawe, bo wszystko zalesione. Najważniejsze, że pogoda dopisuje. Nie jest gorąco, nie jest też zimno i nie pada. Głodna jesteś.
Ja ci powiem w ogóle.
W ogóle Francuzi mają to do tego, że oni nawet jak ty, jak to rozumieją, to oni mają wyrąbane na to, że ty mówisz po, po, po niemiecku ten kurwa, ty Francji masz.
Jak ci? Dajesz radę?
Pobudzi mnie.
Pobudzi cię. Mhm.
Ale każde, wiesz, każde buty są inaczej profilowane na różne stopy. To nie jest tak, że jest do stopy, to na różne modele.
Ala znowu przeszła przez mostek. Jak, wyczerpana?
Trochę jeszcze się ruszam.
No to jeszcze nas czeka trochę tamta góra przed nami. No jak? Wyciągamy? Zasoby?
I Pilsko zdobyte, jakby nie było. A za nami, a za nami widać Tatry. Takie jeszcze ośnieżone. Jakby ktoś tam chciał wejść.
Polecamy.
Polecamy, tak.
Zimowa wyprawa.
<laughs> W środku lata bez mała. Fajnie. Dzisiaj jest trzeciego czerwiec.
No.
Boże Ciało. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Mamy procesję na Pilsku. Są trzy krzyże. Trzy? Nie no, dwa znalazłem.
Dwa.
Dwa znalazłem krzyże. No i wygląda tak jak na procesji. Bez mała. Zobaczcie, ile ludzi.
I dystans społeczny zachowany.
A, wszyscy są szczepieni. <laughs> Wszyscy są zaszczepieni.
Ja nie.
Ale tych gór tam nie zobaczymy. Tatr. Nie widać tego tutaj. To trochę zamglone. Nie jest dobra pogoda do tego, żeby je filmować. Ale uwierzcie mi na słowo, widok naprawdę piękny.